Wiemy, że on wraca po kontuzji. Trenował ostatnio Weisenerz. Wrócił do rywalizacji już na inaugurację. No i 13. miejsce zajął w kwalifikacjach, a więc zapowiada się niezły występ. Wydawało się, że jest w stanie poszybować nieco dalej, 142,5 metra, to na tym etapie rywalizacji miejsce czwarte. Ale Junshiro był 24, rozdzielił Mariusa Lindvika i Anttiego Aalto, a co ciekawe, tuż za Aalto na 26 był Kubacki, natomiast teraz Junshiro, no dobrze, bardzo daleko, zaprezentował się fantastycznie Kobayashi, 148 metrów i to jest pierwsze miejsce. A co pokaże Kamil? Orzeł z zębu na początku sezonu skacze dość spokojnie. To jest takie spokojne wejście w sezon, ale teraz daleko, 150 metrów, a więc najdalej poszybował Kamil Stoch. Ale gdzie ta zielona linia? Bo trudno nazwać takie skoki po prostu skokami. Michel Hayböck. Jeśli Hayböck dzisiaj nie zajmie miejsca w czołowej dziesiątce, to będzie to pewnie swego rodzaju niespodzianka, ale chyba zajmie po pierwszej serii 148 metrów. No to teraz Paweł Wąsek. Lider polskiej kadry, piąte miejsce, 45 punktów, fenomenalnie rozpoczął sezon. Kto wie, może Pawła stać będzie w którymś z konkursów na podium, może dziś. Jest kapitalny skok Pawła Wąska, 148 metrów. Odjęte 2 punkty za wiatr powodują, że w tym momencie na to, co pokaże Lauro Kos. Lauro, który wygrał inauguracyjny konkurs, od początku do końca był w tych zawodach najlepszy. Jak będzie dziś? Lauro Kos skacze dużo słabiej, 146 metrów. To już jest spora strata do lidera. Po zakończeniu kariery przez Amana, czy też po zakończeniu kariery przez Gregora Deschwandena, który też nie jest jakimś specjalnie młodym zawodnikiem, będą wciąż na mapie skokowej. Lauro Kos, lider Pucharu Świata, ależ słabe lądowanie, mimo świetnego skoku 149,5 metra. Lauro dopiero czwarty. Tuż przed Forfangiem. Kamil Stoch, 150 metrów w pierwszej serii. Teraz musi powtórzyć ten skok, aby myśleć o prowadzeniu, ale jeśli powtórzy, to zapewne stanie na podium. Kamil Stoch, ależ kapitalna próba, 149,5 metra, 323,2 punktu, spore odjęcie 5,4, ale to jest prowadzenie o punkt przed Fettnerem, o 3 punkty przed Deschwandenem, o 5,4 punktu przed Zajcem. A jeszcze przecież mamy Pawła Wąska.
Ależ chcielibyśmy, aby tak prezentowali się wszyscy nasi zawodnicy. Paweł Wąsek również kapitalnie, również około 150 metrów, 149,5 i drugie miejsce, a więc przegrywa tylko z Kamilem Stochem. 0,2 z Kamilem Stochem i już o krok od podium jest nasz orzeł z zębu. Hayböck. Dzisiaj bez rekina na kasku. Startuje w takim klasycznym białym kasku i to jest wynik 149,5. Będzie zmiana lidera, więc Michel Hayböck na podium. I pytanie, czy Paweł Wąsek również na tym podium za chwilę się nie znajdzie. Wszystko zależy od Junshiro Kobayashiego. Niespodziewanego lidera po pierwszej serii, ale on potrafi świetnie skakać podczas inauguracyjnych zawodów. Niegdyś wygrał w zawodach w Wiśle, a teraz 149 metrów i Junshiro Kobayashi powtarza ten wyczyn. Wprawdzie nie w pierwszych zawodach, ale w pierwszym weekendzie. I to Japończyk z wynikiem 326,5. Z taką notą godną Ruka Tunturi.